W dzisiejszym wideo z serii A Wee Wednesday przyjrzymy się nieco bliżej whisky z destylarni Knockdhu, a będzie to osiemnastoletnia whisky anCnoc. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky Malt Content. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj osiemnastoletnia whisky anCnoc, czyli whisky z destylarni Knockdhu. Whisky Base to będzie numer sześć trzy zero jeden siedem. W tym wypadku mamy whisky zabutelkowaną w mocy czterdziestu sześciu procent. Jest to osiemnastoletnia whisky, która pochodzi w połączeniu, z połączenia dwóch rodzajów beczek, beczek po bourbonie i beczek po sherry. Zobaczmy. Aromat przyjemny, na początku delikatnie kwiatowy, natomiast jest całkiem sporo karmelu, jest wanilia. No, oczywiście beczki po sherry również tutaj są dość mocno wyczuwalne. Mamy sporo takich nut rodzynkowo-czekoladowych, trochę pomarańczy, trochę goździków i cynamonu. Jest oczywiście fajna, bardzo wkomponowana w resztę słodowość. Czuć, że nie jest to whisky dwunastoletnia, że nie jest to whisky młoda. Wszystko jest fajnie zintegrowane, wszystko jest fajnie zbalansowane w tym wypadku. Ta fajna kwiatowość, taka delikatna kwiatowość, delikatna roślinność gdzieś tam się przewija. I z tego co kojarzę, jest to właśnie taki aspekt rozpoznawczy destylarni Knockdhu. Zresztą jakiś czas temu na kanale omawiałem dwudziestoczteroletnią edycję z tej destylarni, która również jest bardzo, bardzo ciekawa. Bardzo fajna, złożona w aromacie whisky, lekko słodka, z dozą nut beczek po bourbonie i beczek po sherry oczywiście. Zobaczmy, co znajdziemy w smaku. Smak oczywiście na początku bardzo fajny, intensywny, bardzo fajnie zintegrowany. Od samego początku mamy sporo wanilii, sporo karmelu, nawet powiedziałbym takie tofi gdzieś się przewija. Zaraz za tym idą suszone owoce, rodzynka, śliweczka, daktyl, mleczna czekolada, odrobina cynamonu, trochę goździków. Pojawia się taka cytrusowość, która kojarzy się z taką mandarynką, kandyzowana skórka z pomarańczy.
Bardzo fajnie złożona whisky. Czuć wiek, czuć, że whisky ta jest dość, dość kompleksowa. czterdzieści sześć procent i to również robi robotę. Bardzo fajne, delikatna, delikatnie oleista struktura. Na język wychodzi nam taka rozgrzewająca, delikatna pikantność, natomiast nie jest ona jakoś tam obezwładniająca. Jest bardzo fajnie zintegrowana, delikatnie rozgrzewa. Więcej tych cytrusów się pojawia. Coś w kierunku takich świeższych owoców, coś jak czereśnia, wiśnia. Natomiast to jest bardzo fajnie, e, otulone mleczną czekoladą z rodzynkami, e, tymi takimi aspektami karmelowymi, toffee. W finiszu delikatna orzechowość się pojawia, jest lekko ściągająco. Robi się nieco wytrawniej, natomiast tej słodyczy gdzieś tam nadal, e, nadal nie brakuje. Jest całkiem przyjemnie. Finisz jest dość długi i tutaj zdecydowanie czuć już jest aspekty, e, beczek, gdyż no ta struktura whisky jest bardzo fajna, bardzo przyjemna. Czuć przede wszystkim wiek. Finisz całkiem długi, muszę przyznać, bardzo fajnie trzyma się języka. Trwa i trwa. Mamy czekoladę, rodzynki, kandyzowana skórka z pomarańcza, odrobinę cynamonu, e, odrobinę goździków. Trwa i trwa i jest bardzo przyjemnie. Moi drodzy, jeżeli mieliście styczność z whisky anCnoc, osiemnastoletnią whisky anCnoc, dajcie znać w komentarzu, napiszcie mi, co o tej whisky sądzicie. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.